Obecna w Norwegii, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale wybiło mi 1000 subskrypcji, za które bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Po prostu. Zbliżają się święta wielkanocne, więc przychodzę z takim jajem. Mam takie jajo tutaj. Nie wiem, czy w Polsce, czy gdzieś w innych krajach jest takie popularne, ale u nas właśnie kupuje się takie fajne jaja z różnymi wzorami i w środku słodycze. Słodycze. My na przykład w pracy dostajemy takie mniejsze pudełeczka, jajeczka i do tego szefowa nam wrzuca jakieś słodkości. Dzieciom się również takie jajka przygotowuje z różnymi słodkościami. Także tak. Dzisiaj siedzę w towarzystwie jajek, że tak powiem. Pokażę przykładowe słodkości, norweskie czekolady. Kwik, czyli najbardziej popularne wafelki, które się zabiera na wędrówki górskie. Tak. Marcypan jest bardzo popularny zarówno na święta Bożego Narodzenia, jak i na Wielkanoc. Także no, na Wielkanoc muszą być nic innego jak marcypanowe jajeczka. Tak, tutaj takie miksy są. No, takie różne też właśnie i marcypan w czekoladzie, i takie różne figurki wielkanocne, bardzo dobre. I takie jajeczka. One są bardzo dobre i myślę, że chyba w Polsce też widziałam takie. Niech ktoś napisze, czy w innych krajach też są właśnie takie, w takich, no jak się to mówi na to, takie wytłaczanki. I mam tu jeszcze takie przykładowe, mniejsze jajeczka. O, tu mi się schował akurat kurczaczek, bo z dziećmi takie przedstawienie miałam, piosenkę śpiewaliśmy w tamtym roku. <laughs> I on się mi tutaj schował właśnie. Więc różne są motywy, wiadomo, wielkanocne, są mniejsze, są większe. Z różnymi, tak jak mówię, motywami. O, i wielkość też jest również, o, coś takiego. Takie wspaniałe jaja wielkanocne. Było trochę o jajach, teraz może troszkę opowiem o tej naszej Wielkanocy tutaj w Norwegii. Więc szykuje nam się troszeczkę wolnego, bo już po niedzieli, od środy, ja osobiście od środy mam wolne.
Środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. 6 dni wolnego. Mój mąż jeszcze idzie w środę do pracy, ja już mam wolne. Oczywiście szkoła jest teraz do piątku dla dzieci i potem mamy przerwę świąteczną. Tutaj w Norwegii czwartek i piątek są dniami wolnymi od pracy. Wszyscy mają wolne, jest to tak czerwona kartka w kalendarzu, że tak powiem. Sklepy, wszystko jest pozamykane. W sobotę jest otwarte, nie wiem, bo nie orientowałam się, ale wiem, że chyba w tamtym roku to gdzieś około godziny 16, do godziny 16 były sklepy spożywcze otwarte, żeby jeszcze sobie coś tam kupić. No i znowu zamknięte, wiadomo, na niedzielę wielkanocną i na poniedziałek wielkanocny. Jak się to mówi? Pierwszy dzień świąt wielkanocnych, tak? Śmigus dyngus. A propos śmigusa dyngusa, to ja mam pewną taką historię, którą Wam zaraz opowiem. Tak, kiedy mieszkałam w Polsce, to byłam, powiem Wam, nałogowym palaczem. Tak. I pamiętam, była taka sytuacja, że mieszkaliśmy w bloku po drugiej stronie ulicy, mieliśmy sklepiki takie prywatne i mnie zabrakło papierosów. To znaczy miałam jeszcze parę, ale bałam się, że mi braknie do dnia następnego. I poprosiłam męża, żeby poszedł mi do tego sklepiku naprzeciwko bloku kupić paczkę papierosów. Ale mąż mój, on był od początku przeciwny temu, że ja palę papierosy, więc on mi w tym nie pomógł. Powiedział, że tyle, ile mam, to mi starczy do dnia następnego, albo ewentualnie muszę sobie iść sama, bo on nie pójdzie mi kupić. No tak walczył z moim nałogiem. A ja się bałam iść w tym dniu, no bo był śmigus dyngus, tak? I pamiętam, wtedy były czasy, zanim tu przyjechaliśmy do Norwegii, że po prostu dzieci, młodzież biegała po osiedlach, no po prostu z wiadrami, z wodą, tak? I wylewali na przechodniów. Wiadomo, to było też bardzo głośno na ten temat w telewizji, no w każdym razie ja na ten temat się nie wypowiadam, opowiadam tylko same fakty, więc było tak i ja się bałam. Ale nałóg był silniejszy. Więc wyszłam sobie z bloku, zaczęłam kukać w prawo, w lewo, nasłuchiwać, no nigdzie nic nie słyszę, wszędzie cisza, więc ja śmignęłam sobie przez ulicę, wpadłam szybciutko do tego sklepiku, kupiłam sobie paczuszkę papierosków i wychodzę ze sklepu, kieruję się w stronę domu, pamiętam, w lewo chodnikiem i nagle Kubeł zimnej wody wylała na mnie grupa dzieci, takich podlotków, chyba się to tak po polsku też mówi. I ja myślałam, że się utopię. Ja po prostu nie mogłam złapać tchu. Było to niespodziewane, ja się w ogóle tego nie spodziewałam. Wszędzie była cisza, nikogo nie widziałam. I nagle ten kubeł zimnej wody, że ja zaczęłam tak powietrze łapać. Oczywiście ta dzieciarnia rozprysła się w sekundzie. Dobrze, że miałam blisko do domu, czyli tylko przez drogę. Kapało ze mnie po prostu, miałam, pamiętam, taki płaszczyk sobie ubrałam, z włosów, z ubrania, po prostu wszystko ze mnie kapało. I pamiętam taką sytuację, że weszłam do domu, no i w przedpokoju, no pewnie tam coś zaczęłam pod nosem, jakiś kwiecisty język używać. I jakby mąż z dziećmi wyszli do przedpokoju i tylko się tak na mnie popatrzyli i zrobili coś takiego i schowali się do pokoju. I ja tego dnia nie zapomnę nigdy. I od tej pory ja nigdy w ten dzień, nigdzie, po prostu nigdzie na piechotę nie wyruszałam. Więc tak, takie perypetie miałam, których nigdy nie zapomnę. A a propos papierosów, idąc dalej tym wątkiem, to pociągnę taki temat, że papierosy rzuciłam tutaj w Norwegii. Musiałam, nie wiem ile lat paliłam, a już nieważne, musiałam wyjechać do Norwegii, żeby rzucić papierosy. W Polsce miałam dwie próby rzucenia papierosów, ale no niestety obracałam się w takim towarzystwie, czy w pracy, czy gdzieś poza pracą, że no miałam osoby podobne do siebie i ciężko było no, podziękować za papieroska. I kiedy przyjechałam do Norwegii, to sobie wymyśliłam, to znaczy pierwszy rok jeździłam, jak już większość pewnie oglądając moje filmy wie, jeździłam do Polski na studia, więc ja sobie z Polski przywoziłam zakupy, tak? Mężowi kiełbaskę polską, dzieciom słodycze, a sobie papieroski. Ale po roku studia skończyłam i skończyły się wyjazdy regularne do Polski. I coś trzeba było palić, ale problem polegał na tym, że te papierosy były cholernie drogie. Kupując w sklepie papierosy, no nie. Ja sobie wymyśliłam, że mama mi przyśle, jak to się mówi, zgrzew papierosów, 10 paczek papierosów, tak zwany wagonik, pocztą. I sobie tak wymyśliłam, że może mi tak będzie przesyłać pocztą. No nie wiem, gdzie miałam wtedy rozum, no nieważne. Mama tylko raz wysłała mi papierosy pocztą, bo okazało się, że dostałam list z poczty, że muszę zapłacić cło. Oczywiście cło było tak drogie, że mnie w sekundzie Nie od nie chciało się palić, ale miałam ochotę zapalić dwa papierosy naraz z tego stresu i nerwów. Co dalej? Oczywiście z tym listem udałam się na pocztę i wytłumaczyłam, że nie dziękuję za tą przesyłkę, odsyłam ją z powrotem. I chyba tak to było, że oni chyba odesłali z powrotem do osoby, która wysłała. Już nie pamiętam, jak to było. Ale w każdym razie no, nie zdecydowałam się na zapłacenie cła. I potem moja historia z paleniem papierosów jest taka, że gdzieś tam od jakichś, powiedzmy, znajomych ludzi, którzy jeździli do Polski, no gdzieś tam można było tańsze papierosy kupić, ale pewnego dnia przyszedł taki czas, że tu zadzwoniłam, tam zadzwoniłam, ten ktoś nie ma, ten ktoś komu innemu dał i ja się wkurzyłam. I wiecie, jak rzuciłam papierosy? Po prostu w aptece, bo ja wtedy pracowałam w domu opieki, oczywiście tam nigdzie nie wolno było palić, nigdzie w miejscach publicznych i tak dalej, to już było tutaj w Norwegii. Więc to się schodziło gdzieś tam, pamiętam, na dół do takiej suszarni i tam się gdzieś na dworze w każdym razie paliło papierosy i tam właśnie mi jedna pani wytłumaczyła, że ona używa plastrów. I ja sobie kupiłam takie plastry w aptece i powiem Wam, że jak sobie ten plaster zakładałam i miałam tą świadomość, że jest papieros bardzo drogi w Norwegii, tylko dla wyjątkowych osób, że nie ma gdzie palić, bo trzeba tu gdzieś wyjść, tam gdzieś wyjść, nie zawsze ten czas był, nieraz było, że nie paliłam cały dzień, bo jakby nie miałam czasu lub możliwości, żeby wyjść sobie na papieroska. Więc ja w sobie tak się zebrałam, że ja właściwie to ja nie wiem, czy ta moja psychika, czy ten plasterek sprawił, no, że ja papierosy rzuciłam. Dzisiaj w swoim filmie poruszyłam temat nałogu, więc z góry przepraszam ludzi, którzy może są bardziej wrażliwi na tego typu <laughs> nałogi. W każdym razie może teraz dla równowagi opowiem o przygotowaniach u nas w przedszkolu do Wielkanocy. Więc u nas Wielkanoc, podobnie pewnie jak i w innych krajach, no, polega na tym, że przygotowujemy z dziećmi różne wielkanocne ozdoby, malujemy, rysujemy. I co roku na Boże Narodzenie i na Wielkanoc dostajemy maila z kościoła z zaproszeniem na mszę i pieśni, które powinniśmy z dziećmi przećwiczyć, zanim przyjdziemy na taką mszę. I to jest właśnie co roku taka tradycja. Pamiętam, jak mój syn chodził do młodszych klas, to przynosił ze szkoły właśnie taki list, w którym trzeba było podpisać zgodę na to, że my jako rodzice chcemy, żeby dziecko mogło uczestniczyć w mszy świętej w tym kościele. Teraz już tego właśnie nie ma tutaj w gimnazjum, przynajmniej jeszcze nie przyniósł nic, ale wiem, że w szkole podstawowej było coś takiego, że trzeba było podpisać po prostu zgodę, że się nie ma nic przeciwko temu. I u nas w przedszkolu jest właśnie podobnie, że W przedszkolu wszystkie dzieci, niezależnie z jakiego kraju, idziemy do jednego kościoła, który mamy tutaj u nas w miejscowości, na mszę. W przedszkolu również mamy odwiedziny zajączka wielkanocnego, który przychodzi i gdzieś tam podrzuca na dworze jakieś małe upominki, jakieś słodycze dla dzieci, które potem idziemy i szukamy, gdzie on je schował w tym roku. W przedszkolu mamy również co roku albo śniadanie takie wielkanocne, albo lunch. W tym roku mamy lunch, więc będziemy jeść jajka, dużo jajek, no jakieś tam, wiadomo, wędlinka, jakieś bułeczki, oddział każdy sobie w swoim zakresie przystroi ładnie i będzie miło i przyjemnie. Więc tak, w Norwegii nas czeka dużo wolnego, tak jak mówiłam już od środy, a jeżeli nie wszyscy od środy, to na pewno od czwartku, więc trzymamy kciuki za to, żeby no, była fajna pogoda, no bo na tyle dni wolnych to chociaż jeden dzień, żeby był taki, żeby można było sobie gdzieś znowu iść na wędrówki. Dzisiaj przychodzę z taką może krótką pogadanką, nie wiem ile ten film będzie trwał, ale no musiałam przyjść, dlatego że mam ponad 1000 subskrypcji, tak? I to sprawiło, że wzrusz niesamowity. Nie spodziewałam się tego. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali mój kanał, akurat mój kanał. Myślę, że zrobili to dlatego, że miło im się tutaj przychodzi, spędza ze mną czas, a nie dlatego, że jakaś ruda coś tam gdzieś smęci i warto się z niej pośmiać, co? Nie no, żartuję. Uważam, że stworzyliśmy sobie świetną grupę tutaj na kanale. Dostaję naprawdę bardzo miłe, kulturalne komentarze. Dziękuję za wszystkie paluchy do góry, za subskrypcje, które dostałam, które dostaję. Mam wrażenie, że z dnia na dzień dostaję więcej subskrypcji. I dziękuję Wam za to, że przychodzicie tutaj do mnie. Dziękuję.